Hej, cześć, witajcie ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku Życia Kryminalisty. Jak widzicie, Craig sobie boksuje teraz, bo no chce stać się silniejszy, nie? Chce dołączyć do tego gangu niebieskich. Czy mu się uda? Mam nadzieję, że będzie na tyle silny, że mu się uda i że sklepie tamtego gościa z dołu, co mu narąbał. No i co, nie? Myślę, że już nie będę nim boksował teraz. Teraz myślę, że pójdę do swojego kuzyna. Siemano.
No siema, Craig.
Słuchaj, Sergio, ogólnie yy, dzisiaj myślałem, że nie wiem, pójdę sobie normalnie do pracy na siłkę, nie?
To dzisiaj pora... No. No.
Teraz.
No. Okej.
Yy, tylko słuchaj, ogólnie yy, myślę jeszcze nad tym dołączeniem do gangu, ale myślę, że za niedługo będę mógł dołączyć.
No dobra, no. No. Dobra, no spokojnie, przecież wiesz. Też ci nie każe być, nie wiem, w gangu, bo jak nie, to cię odstrzela, nie? To na spokojnie.
No dobra, dobra. No, dobra, ja lecę, nie?
Dobra. No dobra, to pa.
No, siemano. Jezu, co to za menel?
O,
Halo, proszę pana.
o, masz dwa dolary.
Dwa dolary? Mam.
Dwa.
Pro, proszę, tutaj dwa dolary.
O, o, młody, dzięki.
Nie ma problemu, panie.
Dzięki, wie, wiesz, ja na du drugiej wojnie światowej walczyłem, kurde no.
Tak? A jak pan się nazywa?
Ja, ja się nazywam Jackson.
Jackson?
Jackson.
No dobrze, panie Jackson, to jak pan będzie potrzebował dwo, dwa dolary, to bez problemu, ja panu zawsze dam.
O, dobra.
No, no to do widzenia, panie Jackson.
O, o, trzymaj się, młody, trzymaj.
Siemano.
Ja.
A jeszcze tam ktoś jest, co się przywitam. Siemano.
Iło!
Rób, rób, dawaj, dawaj. Dobra. A tu jeszcze jeden jest, nie widziałem. Siemano.
Siemano!
Czekaj, piąteczka.
Siemano, mordeczko.
Piąteczka.
Dobra, dobra.
O, co tu robisz, młody?
Co, piąteczkę zbijam.
Co, nie pamiętam mnie już?
Ćwiczę.
No, no pamiętam. No i co?
O, lepiej się tu nie plątaj, deklu mały.
No co, mieszkam tu. O co ci chodzi?
A co ty do mojego kolegi?
O, to lepiej szybko tu też. A co?
To patrz, D.
Co? Nie ma, co ty, kurde, gnoju.
Fiku, miku na patyku będziesz miał!
O!
E, chłopacy, co tu się dzieje? Nie bijcie.
Biją się!
Nie, no zaczepiają mnie, no to co? Ja nie będę tego.
Pokójcie się.
Ja tak tego nie będę tolerował.
Nie bij go.
O, ty, kurde.
No co? Nawet nie potraficie mnie trafić, debile. O, o ścianę poleciał.
Nie no, przestańcie, jak się chło... jak się szef dowie, to będziemy mieli problem.
Same papierka i nożyce zaczęliście nagle grać.
Nie zagraliśmy.
Dobra, <laughs> Dobra, ja...
Wygraliśmy. Oficjalnie wygrałem tą bitwę.
Dobra, gdzieś was mam.
Co ty powiedziałeś? O ty kur...
Ale nie wojnę!
No, jak widzicie, widzowie, nie wiem, co to było. Zagrali sobie w papierka i nożyce, kto silniejszy, ten gościu chyba wygrał, nie wiem, nie patrzyłem. E, a teraz lecimy na siłownię.
Dobra, szefie. Co jest do ogarnięcia?
Dobra, Diego i Matthew. Daję wam zlecenie na Sergio z gangu Grey Blue.
No.
Macie tu informację, mieszka w apartamentach. Yy, trzecie piętro, chyba czternasty numerek. Yy, jest szefem tego gangu i daję wam za głowę dziesięć tysięcy.
O, nie zakładam.
A ty, Matthew, czemu nie jesteś w żółtej masce?
Czemu nie jestem? No bo idę na tajną misję go zabić, nie? To nie mogę zdradzać, z jakiego gangu jestem. Chyba oczywiste.
Dobra. Do, dobra odpowiedź. Dobra, ruszać już!
No.
Nie ma wyczekania.
Dobra. Idziemy. Trzymaj się, Cheetah. Dawaj, dawaj, Diego. Weźmy z szafki tutaj broń. O, dobra. Jest broń, jest broń.
No, jesteśmy, dobra. Jedziemy.
Dawaj, jedziemy tam do tego. Nie wiem, jakiś kolejny debil. O, dobrze, że takie auto mamy zajebiste. Chociaż to.
No. Taki jeden tu.
No, no, no. Diego, jedziemy.
No, jedziemy, jedziemy. To będzie jakiś bardzo mocny ten, jak w bloku mieszka.
No, jak w bloku jakimś. Ja słyszałem, że tutaj jakiś debile, nie gang jest.
Serio.
No.
Nie.
Tu, o. Widać ich blok, widać ich blok już. Dobra, wjeżdżamy. Trzeba uważać, bo oni... O, widać już tych chłopków.
No, no.
Jedziemy tutaj, zaparkujemy z tyłu.
Jest.
Dobra.
Dobra.
Dawaj, dawaj. Chodź, Diego. Zobaczymy na początku. Kurde! Głąbie! Ty masz tą żółtą maskę. Żeby nie było afery potem.
Dobra. Dobra, walone.
Dobra, ciul.
Nie wiedzą, kto tu ich atakuje.
No, dawaj, dawaj. Jakiś auto rozwalone, chyba wypadek to był jakiś. O!
Nie wiem.
Czekaj.
Ty. Czekaj. Nie, to dru... O kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Od drugiej strony, bo tam, z czego co pamiętam, to do bloku tego czternastego y, drugim oknem da się dostać. W sensie y, tą drabiną.
No dobra, dobra.
W środku nikogo nie ma. Nie wiem, co to jest w ogóle za gang, jakiś niebiescy. To jest tragiczny gang, dosłownie. Beka z nich.
Chyba na policji się chyba przebrali czy coś.
No, dawaj do góry.
Nie wiem. Powiem.
Co to są za debile? Dobra, dawaj, chodź, idziemy.
Dobra. No, idź, idź, idź.
Co to jest? To, to jest... Jezus Maria, jak to gówno, gównianie wygląda. Dawaj.
Ja pierdzielę, to jest ten dom na pewno?
Przeszukaj, przeszukaj se, <laughs> no. Przeszukaj y, ten inne pokoje.
Dobra, przeszukam może kanapę, czy coś tu będzie. Dobra, idę do innych pokoi.
Dawaj pokoje. Sypialnia.
Nie ma tu nikogo.
Co za brudas tu mieszka? Dobra, dawaj, dawaj do łazienki.
Dobra, tu nikogo też nie ma w tym kiblu.
To jest?
Pusta chata? Na pewno to była ta?
No nie, no chyba tak. No czternaste piętro, no na pewno, no jestem w stu procentach pewien. Dawaj, dawaj. A co jeszcze można przeszukać?
Czekaj, może zobaczę. Tutaj jakieś zdjęcie. Ej, tu jest jakieś zdjęcie, zobacz. To jest chyba ten typ.
Pokaż, pokaż. O.
Patrz, zobacz, to jest chyba ten typ.
Łe.
Jakimś typem drugim.
Kto to jest obok niego? Nie wiem, ale wygląda jak jakiś szczeniak. Dobra, dawaj, coś jeszcze przeszukamy.
No, dobra.
Weź, weź te zdjęcie może. Przyda się na pewno kiedyś.
Dobra, wezmę je do kieszeni.
Dobra. O ty. Dawaj kanapę przeszukamy, może coś będzie. Ty, dwieście dolarów mam!
<laughs> Ja.
Dobra, bie-, dobra, bierzemy to.
Dobra, dla nas będzie.
Bierzemy to.
Dobra.
Mm, dobra, nic nie ma tutaj, dawaj szybko spieprzamy stąd, z tego miejsca.
Dobra, to jedziemy.
Dawaj, chodź, idziemy z tego gówna. O, ty, jakiś debil tu jest. Uważaj. Ogłuszać go?
Ja mam... Dobra. Jest kowal.
Oj! Co za debil. Dobra, czekaj, żeby nas nie usłyszeli. Dawaj, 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 szybko na tyły, na tyły, na tyły.
Dobra, dawaj, biegniemy.
Dawaj, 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 dawaj. O, jest, jest, jest auto ciągle. Idziesz? Dobra.
Chodź, szybko przypadnie. Idę, idę. Kurczę, Już. O, dobra. Dobra.
Dobra, dawaj na bazę. Co się napinasz jak młody?
Dobrze.
Nie, gówno straszne. W ogóle mięśni nie masz.
No jak to? Już ćwiczę.
No tak to, no.
No to czemu tak mówisz, Rambo Bambo?
Coś ci powiedział do mnie?
No Rambo.
Chyba ci brakowało czegoś na treningu.
O! Ale przyjęcie to masz dalej mocne.
No. No właśnie, więc zamknij ryj.
Dobra, przepraszam.
No. Wiesz, że ja się z tobą tak droczę, ale no już jako trener muszę. Muszę cię wycisnąć coś dobrego.
No wiem, no wiem, wiem. Ale dzisiaj mi poszło lepiej niż ostatnio. Niż ostatnie parę dni.
No, no, sto kilo na półtorej... No, no nie, nie jest dobrze, ale no więcej niż wtedy. Jeszcze raz, lepiej na pewno, nie?
No, dobrze. Dziękuję ci, trenerze, ja lecę.
No, to leć lepiej.
No, cześć.
Niechaj ziemia będzie lekką, kiedy ja będę stąpał po niej.
Dobrze. Niechaj ziemia będzie lekką, kiedy ja będę stąpał po niej. O!
<laughs> Trzymaj się.
Trzymaj się! Kurczę, no, trener... Trener po prostu jest, nie wiem, trener jest magikiem, nie? Zrobi ze mnie koksa, mówię wam. A tak w dalszym ciągu. Yy, pomyślałem, że będę się zwiedzał, ale jeszcze sprawdzę es em esy ogólnie, bo... Nie, nikt do mnie nie pisał, dobra. Yy, o, dobra, dostałem es em esa jakiegoś. Obserwuję cię, bądź przygotowany na wszystko. Co jest? Kim jesteś? Jakieś dziwne es em esy dostaję, nie wiem. Dobra, tak czy siak, chciałem zwiedzić te tereny koło tego klubu, tak obkrążam go parę razy, ale yy, pójdziemy sobie może na parking. Ty, dobra, wiecie co, ja może pójdę po prostu z tego klubu, bo, bo tu są ci, kuźwa, żółte stroje. Ja miałem na takich uważać przypadkiem? Czekaj, gdzie tu jest ten? Tu jest bar. Aha.
Ale mordeczko, ci coś nie pomyliło?
Co? Nie, no nie pomyliło mi się, wszedłem sobie do baru.
To jest nasz teren, co ty to robisz?
Ale co wasz teren? Kogo, kogo to jest teren?
No nie poznajesz żółtych?
No nie wiem, jacy żółci, no co, taki gang?
Ja już wypadł stąd albo wezmę kolegów.
Dobra, już, ty. Ziomek, uspokój się.
Co się dzieje? Żebym cię tu już nigdy nie widział.
Ty, nie, spokojnie, ziomki. No. Ej, ale schowaj to, no.
Dobra, powiem tak. Już więcej nie wejdziemy do tego klubu. To chyba Vagosi byli. Ty, idzie jeden za mną, ty. Ja dobra, mam plan, poddymię, poddymię. Ja mam plan, idzie jeden i mu nakopię do dupy zaraz kija. Dobra, chwila, chwila. O. Ej, koleżko!
Co?
Koleżko! Słuchaj, czemu napadacie na mnie?
Co? Nie, ja tylko sobie idę.
No ale napadacie na mnie, co, co wam chodzi? Ja nie rozumiem. Co ja wam takiego zrobiłem?
Dobra, spadaj, leszczu.
Co spad... Ej, ty, gościu!
Spadaj, leszczu.
Przesadziłeś, chodź tu. Leż, śmieciu.
Ej, kolego, co to ma być?
Ej! A tego!
O!
<laughs> O kurde! O, leży frajer!
Co robisz?
O!
No co?
Zostawcie gnoje.
Już przed chwilą cię w klubie widziałem, kazałem ci coś spadać, czego nie rozumiesz?
No.
Oła! Już idę.
Wypad!
Śmiecie. Oła!
Wypadł lepiej, tej.
Dobra, jesteśmy. Trochę obolali, ale jesteśmy. Craigowi nic się nie stało. Nie wiem, czemu on jeszcze nie ma okularów połamanych. Ty, no nie wiem, gościu mnie przepuszcza, czy nie przepuszcza. Posrany. Dobra, gdzie jest mój brat? Siemano.
Elo.
O, cześć.
Siema.
Słuchaj, co tam chciałeś?
Tam u ciebie. No tak naprawdę to w sumie pierwsze chciałem zapytać, jak na treningu poszło ci?
No na treningu dobrze, Rambo mi wysłał normalnie, co mam brać i tak dalej, i co mam kupić, ale ogólnie muszę ci coś powiedzieć.
Dobra.
Jak jest żółty gang, co to jest za gang?
No.
Dlaczego pytasz? Coś się stało?
No, można tak powiedzieć. No jak widzisz, nie, nie wiem, czy ty widzisz, czy nie widzisz, ale mam parę siniaków na twarzy.
To, to są Vagosi, co, co oni ci zrobili?
No, pobili mnie w paru kijem.
Albo co im zrobiłeś?
Ja, ja nic, ja, ja sobie zwiedzałem miasto, idę sobie do klubu, a oni mówią, czy mi się coś nie pomyliło.
Wiesz co ja?
To szedłem i jeszcze dostałem w japę.
Mhm. Bo w sumie do nich to podobne. Dobra, wiesz co, masz tu w sumie mapę terenów gangów.
Dobra, witam was widzowie, teraz okazuje się wam mapa na ekranie. I jest to mapa, w której białe pola z znakiem niebezpieczeństwa oznaczają tereny bardziej pilnowane przez policję. Jeżeli chce się je zająć jako gang, no to podejmuje się duże ryzyko, wiadomo. Bo no jeśli jest tam dużo policji i tam będą jakieś strzelaniny, to będzie przypał. Czarne pola ze znakiem zapytania to albo wolne pole, albo pole jakiegoś gangu. I właśnie to jest jakby pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Gdy będę wchodził na dany teren i spotykał tam kogoś z jakiegoś gangu, to mapa będzie aktualizowana. Wejdę powiedzmy na teren Vagosów, no to już wiem, gdzie oni są. Aktualnie jak widzicie mam zaznaczone tereny Famillies, Gang Beasts, Ballasów, nasz gang, czyli Grey Blue i Vagosów, których odkryłem dzisiaj. I w sumie to tyle. Będę odkrywał resztę gangów.
I co wam jeszcze mogę powiedzieć? Przechodzimy do odcinka. Dobra, już, uff.
Dobra, słuchaj, wy... Weź... E... Dobra, skończyliśmy. Weź pójdź na teren do Ballasów.
Po co?
No bo jakby tam trzeba właśnie ich tam spytać może, czy by pomogli, to by, byśmy mogli serio spróbować coś zrobić z tym Vagosami, albo po prostu im wjechać i powiedzieć, że jeżeli się nie ogarnią, to wypowiadamy im wojnę.
Dobra. To się zapytam.
Dobra, to tam idź.
Znaczy zapytam, powiem. Dobra, cześć.
No. A, i też jeszcze jedna sprawa, chodź tu na chwilę.
No.
Jak coś, jak zobaczysz takich zielonych, nie? To jest, to jest Famillies.
No.
Z Ballasami oni nie trzymają, więc lepiej też z nimi nie trzymaj. Oni wydają się mili, ale tak naprawdę nie są. Dobra, idź już.
Dobra, dobra. Dzięki. No mamy zapisany gang fam...
O.
Jezu. Co się dzieje?
Zaćgaj mnie.
Kto cię zadźgał?
Zaćgaj mnie.
Kto cię zadźgał? A Jezu, on jest pijany, zapomniałem.
Mamy zdrajcę, mamy zdrajcę.
Dobra, cicho pijaku. No, dobra. Yy, słuchajcie widzowie, ogólnie tak. Yy, wiemy już, że zieloni to jest gang Family z mapy. Więc idziemy na teren Ballasów. No ogólnie Famillies mają trochę dalej, więc nie powinno ich tu być gdzieś. Tu widzę, że niebiescy biegają, tu jakieś auta jeżdżą. Dobra, tu jest teren Ballasów według mapy, ta? Ta, a to jest plac zabaw, aha. I jeszcze to jest teren Ballasów, dobra, pójdę tam. O, są jacyś Ballasi faktycznie.